Hejka kochani, witam Was serdecznie w typowym, standardowym filmie, który pojawia się co miesiąc, czyli w podsumowaniu miesiąca. Tym razem jest to już podsumowanie marca. No, czas pędzi jak oszalały, mamy już trzeci miesiąc za sobą. No i pod względem czytelniczym muszę przyznać, że marzec to był dla mnie miesiąc słaby, bardzo słaby nawet bym powiedziała. Nawet nie chodzi o ilość przeczytanych książek, bo przeczytałam ich 10, chociaż jest to znacznie mniej niż dotychczas w ciągu roku. Ale jakościowo było słabo i chorób było trochę. I no, nie jest to mój ulubiony miesiąc w roku niestety i w tym roku również to się potwierdziło. Ale nic, mamy ten miesiąc ze sobą, więc podsumujmy go sobie, bo przynajmniej dwie perełeczki się w nim znalazły mimo to. Ja oczywiście dalej kontynuuję moją przygodę z Jeżycjadą i udało mi się przeczytać trzy części Jeżycjady i to są one. Otóż Dziecko piątku, Nutria i Nerwus. Ja pamiętam tą część jako jedną z moich ulubionych, ale to zaraz może o tym. I Córka Robrojka. I to są, no już, to już była 11. część Jeżycjady, więc już jestem w połowie. No i tak, jeśli chodzi o Dziecko piątku, ja miałam jakieś takie dziwne skojarzenie, że ta książka mi się nie podobała, jak czytałam ją za młodu. Natomiast teraz była to bardzo przyjemna część. Wróciliśmy sobie do Aurelii Jedwabińskiej, czyli naszej bohaterki z części Opium w rosole. Aurelia jest już nastolatką, jej mama niestety zmarła w wyniku ciężkiej choroby. Nie układa jej się z ojcem, który ma drugą rodzinę, drugą żonę. No i jedzie do babci na wakacje, do taty mamy, do mamy taty. No i tam całkiem miło spędza czas ze swoim przyjacielem. No i przeżywają swoje nastoletnie dylematy, przygody miłosne. Bardzo ciepła, bardzo taka część, z którą naprawdę miło spędziłam czas. Oprócz tego naprawdę mądra bohaterka, trochę smutna, mroczna, no oczywiście jest to zrozumiałe po tym, co dziewczynka przeszła. Aurelia ubiera się cały czas na czarno, mimo że minął już rok od śmierci jej mamy. I ten smutek i żal jest w niej, ale nawet nie tyle po śmierci mamy, z którą no, wydaje się, że jakoś tam uporała się na tyle, na ile było to możliwe w jej wieku. Natomiast ma żal do taty cały czas, nawet nie tyle, że założył sobie drugą rodzinę i że je zostawił jeszcze wtedy, jak mama była chora, ale ma żal no, o to, że nie jest po prostu dla niej ojcem i nie spełnia tej swojej funkcji tak, jak powinien.
Te żale na szczęście zostają w tej części wyjaśnione i wydaje się, że sytuacja zmierza ku lepszemu, więc bardzo życiowa, bardzo mądra część. Natomiast jeśli chodzi o Nutrię i Nerwus, to wydaje mi się, że była moja chyba jedna z ulubionych części w latach nastoletnich. Mamy tutaj bardzo taką letnią przygodę Natalii, czyli przedostatniej córki Borejków, no i jej siostrzenic, córek Gabrysi, które postanawia zabrać na wakacje, bo jest gorąco, Gabrysia urodziła dzieciątko, no i postanawia po prostu zapewnić im wakacje i pojechać z nimi do... Matko, teraz zapomniałam, do Kłamczuchy po prostu. <laughs> Zapomniałam imienia, do Kłamczuchy na wakacje nad morze. No i podczas tej przygody, jak zwykle, mamy mnóstwo różnych przeciwności losu, które spotykają nasze główne bohaterki, ale mnóstwo humoru, bo Natalka jest no, bardzo fajną dziewczyną, taką romantyczną, introwertyczną, skrytą w sobie. Uważa, że jest najmniej interesująca i najmniej ma do zaoferowania światu i ludziom ze wszystkich sióstr Borejko, co oczywiście jest nieprawdą, ale widać, że boryka się z tym i jest w jej mniemaniu w cieniu sióstr. No a córki Gabrysi dojrzewają, są już też nastolatkami. Pyza i Tygrys no, są też bardzo różne, mimo że nie dzieli je tak wiele wcale, jeśli chodzi o wiek. Pyza jest dużo spokojniejsza, czyli Róża, starsza córka Gabrysi. Natomiast Tygrys ma taki w sobie bunt nastoletni, żal i też uważa się za tą mniej kochaną, mniej lubianą córkę. No i jadą na Hel pociągiem i podczas tego wyjazdu mają przygodę z pewnym chłopakiem, który przykuwa się kajdankami do ich cioci i postanawia je śledzić. No, nie będę może zdradzać dla tych, którzy jeszcze tej części nie czytali, a mają zamiar, dlaczego akurat tak się dzieje, co to jest za pan, co łączy ją z Natalią, no i jak cała przygoda się kończy. Bardzo fajna, <laughs> bardzo fajna taka przygodowa część. Natomiast jeśli chodzi o córkę Robrojka, to ja tej części nie pamiętałam, nie byłam pewna, czy ją czytałam, natomiast potem ona mi się przypomniała, że tak. I tutaj spotykamy się z córką Roberta Rojka, czyli jednego z przyjaciół właśnie Kłamczuchy i Gabrysi, który w wyniku oszustwa swojego przyjaciela, z którym prowadził biznes poligraficzny, no niestety stracił wszystko, stracił majątek swojego życia, zmarła mu żona i został bez pieniędzy, bez środków do życia z nastoletnią córką i musi sobie jakoś to życie na nowo budować. No i postanawia z Łodzi, w której dotychczas mieszkał, przyjechać do Poznania, z którym łączy go no, dzieciństwo, lata nastoletnie, przyjaciele, i tam sobie to życie budować.
Dostaje jakby szansę zamieszkania w takiej przybudówce przy domu dawnego kolegi ze szkoły średniej, któremu no, powodzi się znacznie lepiej i tam sobie z tą swoją córką to życie stara ułożyć. Oczywiście nie jest lekko, ma kolejne przeciwności losu, ale jak okazuje się, na starych przyjaciół można liczyć. Bardzo fajna część i co bardzo mi się podobało w tej części, to to, że mamy tutaj portret, zresztą ciekawy, samotnego ojca, który chyba nieczęsto zdarza się w literaturze, szczególnie nastoletniej, młodzieżowej, i kontaktu właśnie tego ojca i nastolatki. Ten kontakt jest naprawdę niesamowity, ciepły. Jego córka Bella, taki jest skrót, teraz nie pamiętam jakie miała długie imię, Arabella bodajże, takie dziwne, ale Bella, mówił na nią jej tata. No jest bardzo zżyta ze swoim ojcem, bardzo go kocha i tak naprawdę skoczyłaby za niego w ogień i tata oczywiście również. Jest doskonałym ojcem, doskonale sprawdza się w tej roli i do tego nauczył swoją córkę wielu przydatnych umiejętności, które Bella w życiu wykorzystuje. No, ma takie umiejętności typowo męskie, byśmy powiedzieli. Fajna część, fajny portret właśnie samotnego ojca, pokrzepiający i pokazujący siłę przyjaźni w dzisiejszych czasach. Prawdziwej przyjaźni, czyli takiej, która udowadnia, że na przyjaciół właśnie w biedzie możemy liczyć. No i przejdziemy teraz do mojej perełki, którą w marcu zaczęłam czytać i udało mi się ją skończyć, a nie była to najmniejsza, czyli dwie części, bo ja mam akurat to wydanie hrabiego Monte Cristo Aleksandra Dumas. No, planowałam przeczytać więcej tej literatury francuskiej, natomiast nie udało mi się akurat w marcu. Natomiast to jest zdecydowanie doskonały początek, jeśli chodzi o literaturę francuską, klasyczną. Mamy tutaj losy hrabiego, który jest na początku tej powieści młodym chłopakiem, żeglarzem, skromnym, ale no posiadającym dobry fach, dobrze sprawdzającym się właśnie w swoim zawodzie, który no, jest zaręczony z bardzo piękną kobietą, którą kocha, Mercedes. Ale niestety to, że zaczyna mu się układać w życiu i dostaje szansę zostania kapitanem statku, nie podoba się jego konkurentom, nie podoba się mężczyźnie, który kocha się w jego narzeczonej i nie podoba się jemu koledze, który po prostu zazdrości mu najzwyczajniej w świecie zawodu, pieniędzy, no i tej kariery, która jakby zaczyna nabierać rozpędu i się toczy. No i tym zrządzeniem losu nasz główny bohater zostaje, czyli Edmund Dantes, zostaje posądzony o czyn, którego nie popełnił, czyn polityczny. Przypomnijmy, że mamy tutaj XIX-wieczną Francję, czasy napoleońskie i czasy, w których za to, że jest się wrogiem władzy, no trafia się po prostu do więzienia. I tak też w przypadku Edmunda się dzieje. Edmund trafia do więzienia bardzo ciężkiego, z którego no jakby nie ma szansy powrotu. Natomiast w tymże więzieniu poznaje pewną osobę, która umożliwia mu, z którą buduje plan wydostania się z tego więzienia i dokonania zemsty na swoich wrogach, na ludziach, którzy po prostu doprowadzili do tego, że został niesprawiedliwie skazany. Przefantastyczny, przecudowny, opisany w szczegółach, a jednocześnie niesamowicie wciągający i pociągający, bo tu były momenty dłużyzny, były momenty takie, no, których można byłoby prawdopodobnie uniknąć, ale styl pisania Aleksandra Dumas jest piękny, jest, mimo że klasyczny, to bardzo dobrze się go czyta współcześnie. I ja byłam po prostu tak wciągnięta w lekturę, jak w najlepszy serial. <laughs> Mnie się to bardzo kojarzyło z telenowelą, ale nie pod takim kątem byle jakości i słabej jakości, tylko bo jakość jest jak najcudowniejsza i ja myślę, że to będzie jedna z książek mojego życia. Mogę to powiedzieć już teraz. Niewątpliwie zabrała ogromną część w mojego serca, no i zostanie w nim na długo, jeśli nie na zawsze. To, jak ta zemsta została przeprowadzona przez Edmunda, jest po prostu fenomenalne. I ja nie dziwię się, że ten klasyk jest do dziś tak bardzo kochany, polecany i wciąż czytany po prostu. Tym bardziej, że no, poznałam już, zabrałam się za drugi klasyk literatury francuskiej i jest on zupełnie inny, zupełnie inne odczucia we mnie wzbudził niż ten, więc ten ja zdecydowanie polecam. I to jest na pewno książka, która trafia do topki tego roku. Tego mogę być już pewna. Przecudowna i ja nie mogę się doczekać, kiedy przeczytam Trzech Muszkieterów, bo styl pisania autora niesamowicie mi odpowiada i myślę, że Trzej Muszkieterowie również przypadną mi do gustu. Żeby się nieco oderwać, a jednocześnie czyścić trochę te moje półki i ilości nieprzeczytanych książek, zabrałam się również za jedną z książek Lucy Maud Montgomery, do której uwielbiam wracać i to jest taka książka, która zawsze poprawia mi humor i jest takim comfort readem typowym. Natomiast no ja się tego spodziewałam. To jest Ania z Wyspy Księcia Edwarda, czyli kolejny zbiór opowiadań. Z tego co wiem, napisany już krótko przed śmiercią Lucy Maud Montgomery, a wydany tak naprawdę na zasadzie zbierania właśnie części rękopisów po prostu odnalezionych już po śmierci autorki. No i niestety nie czytało mi się tego zbioru opowiadań dobrze. Myślę, że jest tutaj kwestia tego, że to już jest trzeci zbiór opowiadań, który przeczytałam w dość niedługim okresie czasu i trzeci zbiór jakby po sobie w tej kolekcji, którą ja posiadam. I to jest niestety za dużo, bo no mamy tutaj kolejnych bohaterów z Wyspy Księcia Edwarda, którzy w jakiś tam sposób mniejszy, większy są powiązani z Anią i Gilbertem, ale to nie są oczywiście nasi kluczowi bohaterowie. Ja nie lubię w ogóle krótkich form. Mnie bardzo rzadko krótkie formy przypadają do gustu i tutaj niestety to się stało. Troszkę męczyłam się z tą powieścią. Ona była też taka dość depresyjna i w innym tonie niż części o Ani i niż to, do czego nas Lucy Maud Montgomery przyzwyczaiła, czyli do takiego jednak optymizmu i ciepła. Tutaj jest tego bardzo mało. Tu jest raczej melancholia, mrok i właśnie taka depresyjność nieco. I to z tego, co czytałam tutaj, takie posłowie od tłumacza jest również ściśle związane z okresem w życiu autorki, w którym ta powieść i te opowiadania po prostu powstawały. Bo Lucy Maud Montgomery miała niestety epizod depresyjny i prawdopodobnie to była również przyczyna jej śmierci. Więc niestety ta część na nie, natomiast cieszę się, że mam już opowiadania, które są na mojej półce za sobą i teraz będę mogła kontynuować już serię o Emilce, o Pat, no i dalszą część, czyli historynkę, Złocistą Drogę, no i już pojedyncze powieści Lucy Maud Montgomery, którą mimo wszystko oczywiście uwielbiam i jest jedną z moich ukochanych autorek, absolutnie. Książki, których nie mam, bo przeczytałam je w e-booku oraz wypożyczając z biblioteki, to sci-fi chińskie, które zdecydowałam się kontynuować, a oczywiście czytałam za poleceniem Agaci Subiektywnie. Zaczęłam w lutym w ramach lutowego miesiąca z literaturą azjatycką i mowa tutaj o końcu śmierci i wcześniejszej części, czyli Ciemnym lesie. Ciemnym lesie, Cixin Liu. No i tak, wklejam Wam tutaj obok okładki i powiem, że jeśli chodzi o science fiction, to no, przekonałam się, że nie jest to gatunek mojego życia. Nie jest to jednak gatunek, po który będę chyba sięgać często. To nie jest tak, że te powieści mi się nie podobały, bo one na pewno w swoim gatunku są bardzo dobre, jeśli nie wybitne i nie dziwię się, że były wielokrotnie nagradzane i że przez wielu są no, uznawane za świetne, bo takie są. Natomiast jeśli chodzi o mnie osobiście, to Ja mam trochę problem z literaturą science fiction, a z chińską już chyba w ogóle, bo tak jak wspominałam przy pierwszej części, no ta liczba bohaterów, imiona, nazwiska bardzo mi się mieszały i ciężko było mi jednak podążać przez to za fabułą. Poza tym autor jest tutaj no, niesamowicie elokwentny i wprowadza bardzo dużo takich rozważań filozoficznych, religijnych, odniesień do historii Chin czy do historii w ogóle. I mam wrażenie, że jednak miałam zbyt mało wiedzy, żeby w pełni odebrać to, o czym autor chce nam powiedzieć i co nam chce przekazać. I to też mnie trochę blokowało. Natomiast bardzo się cieszę, że wyszłam ze swojej strefy komfortu i jednak te dwie części skończyłam. Dobrnęłam do końca. Jest to napisane mimo wszystko bardzo dobrym stylem, choć Agacia mówiła, że poleca czytanie w wersji angielskiej, bo ten styl autora jest bardzo kwiecisty, czego w polskiej wersji w tłumaczeniu pana Andrzeja Jankowskiego, o ile się nie mylę, nie ma. No ja tego tak chyba nie do końca odebrałam, bo dla mnie ten styl był mimo wszystko dość piękny, jeśli chodzi o literaturę science fiction, o tak, z którą mimo wszystko nie mam dużego doświadczenia. Myślę jednak, że przez jakiś czas nie będę już po ten typ literatury sięgać, jeśli chodzi o wszechświat, kosmos i wiedzę, która jak najbardziej mnie interesuje, to wolę jednak powieści w stylu Marsjanina czy projektu Hail Mary autorstwa Andy'ego Weira, czyli coś jednak lżejszego. W tym miesiącu sięgnęłam również po powieść węgierską, kolejną Sandora Maraja, o którym wspominałam w lutym, który bardzo spodobał mi się swoim stylem pisania. Tym razem sięgnęłam po tą prawdziwą. I mamy tutaj historię małżeństwa. Małżeństwa zawartego między ludźmi pochodzącymi z różnych klas społecznych, co autor bardzo, bardzo dobrze i precyzyjnie opisuje i stawia to jako taki punkt odniesienia do ich relacji, do tego, co się między nimi dzieje i co doprowadza do głównych wydarzeń naszej fabuły. Ta fabuła nie jest jakaś bardzo skomplikowana i obfitująca w wydarzenia, bo mamy tak naprawdę przedstawione z dwóch punktów widzenia, czyli kobiecego i męskiego. No, mamy po prostu historię rozpadu małżeństwa ośmioletniego i poznajemy właśnie z dwóch punktów widzenia jakby powody rozpadu tego związku. Jak możemy się domyśleć po tytule, jest w to zamieszana również Druga kobieta, czyli trzecia osoba w tym związku. I tak naprawdę towarzyszą nam tutaj rozważania autora na temat tego, która miłość jest tą prawdziwą i czy w ogóle jest coś takiego jak prawdziwa miłość. Mamy tutaj również historię traumy takiej i nieszczęścia, które wydarzyło się właśnie w tym małżeństwie, to znaczy śmierci dziecka, i to jest chyba najgorsze wydarzenie, nawet nie chyba, na pewno najgorsze wydarzenie, któremu małżonkowie muszą stawić czoła. Jak widać, nie radzą sobie z tym zupełnie i tak naprawdę od tego wydarzenia zaczyna się powoli ta relacja między nimi psuć. No i ostatecznie mamy rozpad ich małżeństwa i budowanie życia na nowo tak naprawdę. Ja z tego co pamiętam, żona nie ułożyła sobie życie ponownie, natomiast mąż wszedł w drugi związek małżeński właśnie z kobietą, która jest uważana za tą prawdziwą. Powiem, że ta powieść podobała mi się nieco mniej niż Rozwód w budzie. Natomiast styl pisarza wciąż przepiękny, wciąż ujmujący, bardzo taki staroświecki, ale elegancki i mnie to bardzo odpowiada. Natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że jest to literatura dla koneserów. Ja na pewno sięgnę jeszcze po Żar tego autora, jak uda mi się gdzieś w bibliotece dorwać. No i koneserom i miłośnikom elegancji w literaturze również oczywiście polecam. I ostatnia już powieść, o której chciałabym wspomnieć w tym miesiącu, ale nie najgorsza, na pewno nie na ostatnim miejscu pod względem jakości, jest Testament Niny Wahy. Jedna z nowszych publikacji wydawnictwa poznańskiego i serii pisarzy skandynawskich. Jest to młoda pisarka, z tego co wiem, ta powieść jest dość nagradzana już na tym rynku skandynawskiej literatury. Wydana u nas, moim zdaniem, w przepięknym wydaniu, cudownej okładce. Dla mnie to jest absolutnie najpiękniejsza okładka z tych wszystkich, z tej serii. No i postanowiłam sięgnąć za nią, bo była bardzo chwalona i popularna po prostu wśród różnych osób, które myślę, że gustem literackim są do mnie jednak zbliżone. No i tak, mamy tutaj historię małżeństwa, które mieszka w Finlandii, w małym miasteczku fińskim. I jest to bardzo duża rodzina, bo aż jest tam 14 dzieci, z czego dwoje niestety nie żyje. I mamy tutaj w taki bardzo nietypowy, konstrukcyjny sposób przedstawioną historię Tak naprawdę od samego początku nie wiemy, do czego ona nas prowadzi, ale wiemy, że ktoś umrze w tej książce i to ma jakby być stylizowane nieco na kryminał, thriller, natomiast jest to bardziej historia po prostu traum, historia tego, jak nasze przeżycia wpływają na to, jaką rodzinę tworzymy, jakie wartości przekazujemy naszym dzieciom, jak budujemy ten nowy świat i przyszłość, nie tylko dla nas, ale również dla świata, bo przecież nasze dzieci wychowujemy głównie dla innych ludzi, nie dla siebie. I to one potem idą z tym, co im przekazujemy dalej. Było tutaj kilka takich cytatów, no niestety ich nie zaznaczałam, bo to jest książka z biblioteki, nie moja własna, więc nie miałam możliwości zaznaczenia, ale na pewno było kilka takich myśli, które uznaję za wyjątkowo ważne i cenne dla mnie. Bardzo mi się ta historia podobała, konstrukcja powieści również. Nieco miałam problemu z tym, żeby podążać za imionami, ale to się dość szybko zmieniło, bo tych imion jest po prostu dużo i one też są dość nietypowe, no nie są one po prostu z naszego kręgu kulturowego mimo wszystko i nie są to takie imiona no, brytyjskie, amerykańskie, które gdzieś tam są nam bardzo znane i po prostu osłuchane już przez nas. Natomiast też niesamowite jest to, że mamy tutaj możliwość jakby poznania tej rodziny od środka, z różnych perspektyw, tak naprawdę przez praktycznie każdego jej członka. No jest to powieść niesamowicie, nie chcę powiedzieć brutalna, ale jest tutaj dużo takich wydarzeń, które dla nieco wrażliwszych czytelników mogą być odpychające. Jest bardzo dużo opisów, przez które ja musiałam troszkę przeskakiwać, bo jest tutaj sporo opisów po prostu krzywdy wyrządzanej zwierzętom. Ja bardzo tego nie lubię, jak wiecie. I już potem nauczyłam się, jak natknęłam się na pierwszy opis, to już potem mniej więcej wiedziałam, że autorka no, nie oszczędza nam takich sytuacji. Starałam się gdzieś tam spodziewać się ich po prostu, je wychwytywać i nieco przez nie przeskakiwać, przyznaję. Jest tu również przemoc seksualna, przemoc w ogóle. Także sporo trigger warningów dla młodszych czytelników. Jest to zdecydowanie powieść dla dorosłego czytelnika, dojrzałego czytelnika, ale ważna, ważna na pewno i bardzo ciekawa pod względem konstrukcyjnym i z tego względu na pewno wyróżniająca się na tle literatury skandynawskiej. I bardzo Wam tę powieść polecam. Zabieram się w następnym miesiącu za kolejne dzieło właśnie pisarzy skandynawskich, mniej popularne i myślę, że może mnie bardzo pozytywnie zaskoczyć. Ale Testament jak najbardziej czytajcie, bo warto. I to by było na tyle, kochani, jeśli chodzi o podsumowanie marca. Mam nadzieję, że kwiecień będzie dużo bardziej sympatyczny, jeśli chodzi o nie tylko ilość, ale i jakość.
tych książek, które uda mi się przeczytać. Mam nadzieję, że wiosna jednak do nas zawita, bo na razie jest zimno, wietrznie i cały czas chodzimy w ubraniach zimowych, co doprowadza mnie już po prostu do szału <laughs> i złego nastroju po prostu. Czekam na tą wiosnę bardzo, czekam na nieco wolnego w związku ze świętami Wielkiej Nocy. No i mam nadzieję, że dotrwamy jakoś do wiosny i że będzie ta sytuacja również międzynarodowa jednak zmierzała ku lepszemu, ku temu, na co wszyscy już, myślę, czekamy i czego wszyscy sobie życzymy tak naprawdę. Trzymajcie się ciepło i zdrowo, kochani. Nie zapominajcie o tym, że zdrowie jest jednak najważniejsze. Pamiętajcie o tym, co ważne i pomagajcie, jak tylko się da, tym, którzy tej pomocy wymagają. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa.